No witam, witam, dzień dobry wszystkich hodowców, hodowczynie. I mamy sobotę, dwudziestego dziewiątego czerwca. Lot przełożony na dzisiaj jest niedzieli, bo jutro mają być bardzo mocne upały, choć dzisiaj wcale nie mniejsze. Jest upalnie, wiatr taki wschodni. No gołąbki wystartowały piąta trzydzieści. Jest teraz godzina dwunasta trzydzieści, to jest siedem godzin lotu. Na razie nie ma nic. Myślę, że jeszcze z półtorej godziny pewnie na pewno będzie bardzo ciężki lot. Także cóż, no. Czekamy. Ja trzydzieści pięć zakoszyłem swoich gołębi. Same stare gołębie roczne nie poszły dzisiaj, bo to jest bezsens, dwa razy już były, także niech sobie odpoczywają. No będziemy widzieć, no. Ze sekcji poszło ponad pięćset, oddział chyba tam gdzieś ponad dwa tysiące. Lecimy rejonem, no zobaczymy, no jak to się, jak to się wszystko poukłada. Jak się pokażą pierwsze, będziemy coś nagrywać. Do usłyszenia. Jest pierwszy, jest, mamy się. Jest pierwszy gołąbek. Brawo, super. I to zero siódemeczka. Mamy godzinę. Nie, osiem osiem trzy samiczka. Też była w tamtym tygodniu w szpicy, super. Ile jej puszy samca. Pewnie osiemset czterdzieści dwa. Udało się coś świecić czy nic? Ale już przyszła stąd, nie? dziewięćset dwadzieścia pięć. Jest trzeci. Jest, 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 idzie ładnie. Jest, jest, jest. Pewnie trzydziestka trójka. Tak jest. Ubiło ją? Chodź. Ale ty stamtąd gdzieś, nie? Cześć, cześć. To powinna siąść osiemset czterdzieści dwa.
Ty do południa. Super. Ty samica, to jest cztery. Ale kurwa, ale temat, ale idę od południa te gołębie właśnie, nawet miasto to jest, to jest nawet tylko trzydzieści skręcę. Ale to nie ten, albo kozioł. Kozioł? He, róża! Ty, róża, brawo dla róży, super, widzisz, dała radę. To jest właśnie córka tego Werkamena, co myślała. Jest, jest szósty, jest następny. A znowu gdzieś kurwa coś zadzwoni, że czy szczęście chyba. Jest szósty. Kaśka, Kasia, nie? O Jezus, Kasia, nie. To jest dobry gołąb. Ty też masz tego gołębia. To jest taka, taki sam był właśnie gołąb. Ale jak na razie dam sobie. Ale to czekaj, jest pięć samic i dwie samce. Jest. Brawo. Żeby jeszcze, żeby nie za, za, żadnej zaseli nie solili.
Jedz, jedz, jedz.
O, tak, super, super. Także jest siódemka. Ja. Popatrz. Rocznik.
Mamo, pomożesz mi przekonać tatę? No ty? Franek chodzi i szukają. Szukają, gdzie to jest.
Ale to przeszły trzy przed tym gołębiem i, i tak. Tak? No, no chyba. A tak, no samica. Ona też to pięć zaraz. No.
No, także po prostu lot Lipiany trzy dobiegł końca. Dziś już mamy niedzielę, akurat jesteśmy po zegarach, są wyniki. Nie udało się już dograć to do końca, także dzisiaj dogrywamy. I no cóż, no, lot bardzo, bardzo ciężki, no, brakuje dużo gołębi. Mi wczoraj mi do zegaru przyszło dziewiętnaście gołębi z trzydziestu pięciu, także brakowało szesnastu gołębi. No dzisiaj kilka sztuk doleciało, ale bardzo gołębie wymęczone, albo gdzieś po prostu e, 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 przeszły, albo, albo po prostu, no nie wiadomo, o co to chodzi. No ale no trudno, no. Jakoś trzeba się z tym pogodzić. Za tydzień mamy krótki lot, później maratony, także życzę wszystkim miłej niedzieli i lżejszych lotów i do usłyszenia za tydzień.